W piątek 10 czerwca nowym prezesem Polskiego Związku Piłki Siatkowej został Jacek Kasprzyk. W Częstochowie udało nam się go namówić na krótką rozmowę o kierunkach dla polskiej siatkówki i o tym, jak powinna wyglądać Plus Liga od sezonu 2016-2017.
Wczoraj zarząd ustępujących, znaczy ja, tak, byłem już, właśnie ja ustąpiłem 7 czerwca ze stanowiska prezesa Profesjonalnej Ligi, ale żeby wszystko było formalnie, wczoraj Rada przyjęła ten wniosek. Także od 7 nie jestem już prezesem Profesjonalnej Ligi Piłki Siatkowej, natomiast no, wyłącznie skupię się na pracy w Polskim Związku Piłki Siatkowej. A co do rozszerzenia ligi, zarząd zgłosił wniosek do Rady Nadzorczej o poszerzeniu ligi.
Od razu dopytam, liga zamknięta od kilku sezonów, taka była wola klubów. Mówi się, że to się może zmienić. Coś możemy powiedzieć na ten temat?
Tak, na pewno liga została wczoraj decyzją, na prośbę zarządu Rada przychyliła się do decyzji zarządu i liga od przyszłego sezonu będzie funkcjonowała jako liga otwarta, przy czym oczywiście muszą być spełnione przez kluby pierwszoligowe warunki regulaminowe, czyli hala, budżet, drużyna odpowiednia i będzie, jeżeli spełni te warunki, będzie grała mecz barażowy z drużyną ostatnią, z Plus lub Orlen Ligi.
Panie prezesie, jakie teraz będą główne nurty, główne założenia dla Polskiego Związku Piłki Siatkowej? W którą stronę powinien pójść związek?
Znaczy przede wszystkim utrzymać to wszystko, co mamy, czyli przede wszystkim sponsorów, przede wszystkim duże imprezy. Będę walczył o następne Mistrzostwa Świata w Polsce w roku 2022, ale kobiet lub mężczyzn, bo tego jeszcze nie wiemy. Mam nadzieję, że do tego czasu dziewczyny pójdą do góry dosyć mocno pod kierownictwem Jacka Nawrockiego i będą stanowiły bardzo ważny element siatkówki światowej. Będziemy walczyli o Mistrzostwa Świata w siatkówce plażowej w 2021 roku. Planujemy kolejne Final Six Ligi Światowej. Także no, co roku duża impreza powinna się odbywać w Polsce.
Jakieś duże imprezy dla Częstochowy uda się przy okazji załatwić, <laughs> mówiąc tak kolokwialnie, bo tutaj tej siatkówki na najwyższym poziomie nam od kilku sezonów brakuje.
No to wszystko będzie zależało też od władz miasta, tak? Czy zechcą nas zaprosić tutaj do Częstochowy. Ja wiem, że w Częstochowie jest jedna z najpiękniejszych hal w Polsce. Spełnia warunki, bo ma powyżej 5000 krzesełek, więc to jest wystarczające na zawody międzynarodowe. Jak najbardziej tak. Ja uważam, że Częstochowa przez tą tradycję wieloletnią siatkarską zasługuje na duże imprezy międzynarodowe.
Na chwilę może zmieńmy dyscyplinę. Oglądał pan prezes wczoraj inaugurację Euro. Już jutro pierwszy mecz Polaków. Jakiego turnieju możemy się spodziewać przede wszystkim w wykonaniu naszej kadry?
Wie pan, podobno na piłce nożnej się wszyscy znają. Ja niestety słaby jestem z tego. Oglądałem oczywiście wczoraj mecz, no bo to jest no wydarzenie, tak? Wydarzenie, bardzo fajne otwarcie. Ja bardziej pod tym kątem <laughs> popatrzyłem, jak to wszystko wygląda. No bardzo ciekawa gra, no praktycznie pierwsza połowa raczej wyrównana, dopiero w drugiej połowie Francuzi pokazali naprawdę, co potrafią grać. No i przepiękny gol, może nawet to być gol najpiękniejszy na Mistrzostwach Świata.
Panie prezesie, tak kończąc tą naszą rozmowę w Częstochowie, chcieliśmy zapytać o stan zdrowia, bo gdzieś opinia publiczna słyszała o tych problemach. Czy teraz już wszystko w porządku? No i czy to jakoś może nie przeszkodzić, prawda, w pełnieniu tak ważnej funkcji?
Wczoraj miałem kolejne badania, tak, takie długookresowe, 3-miesięczne, wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że jak 14 pójdę na szybką wizytę do mojej pani doktor prowadzącej, to stwierdzi, że jestem zdrowy.
Tego życzymy. Dziękuję bardzo za rozmowę panu Jackowi Kasprzykowi, nowemu prezesowi Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
Do widzenia państwu.